Hej, hej, witam, witam, jestem GramKuba dziewięćdziesiąt cztery, a to jest siódmy odcinek z Let's Play Max Payne dwa Upadek Maxa Payne'a. No i zaczynamy. My już tą misję, że ten poziom.
Andrew said he'd be right behind us.
Right behind is my ass.
He said he'd get his stuff from the van and be right up.
What stuff? What was he supposed to have in there? Don't let him get away!
Niespodzianka! No i myk, headshot. To jest część druga tej gry i to jest rozdział drugi.
The dangerous red boxes the cleaners had talked about were containers filled with explosives.
Okej, właśnie co strzeliłem w te ładunki wybuchowe i nie jest... Będzie takie bum, bum, bum. I idziemy dalej. O nie.
Max, I'm at the site. Where are you?
A condemned building at the edge of the site, headed upstairs.
I'm at the wrong end. I'll try to get to the roof to get a view of the place.
Later, I'm kinda in the middle of something.
Okej, ten budynek jest trochę dość w okropnym stanie i jest do, już do rozbiórki. Mamy windę, okej. Okej.
Fine. Be there. Stop it!
Wow, takie wielkie wybuchy, nawet ekran mi trząsło. No i myk, udało się. Dobrze, że używałem bullet time'u. Jakbym nie użył, to bym zginął. Wow! Jest, udało się, pokonałem. Tylko muszę poszukać jeszcze painkillery. Ma... O, jest obrzyn. O, jest M cztery. Okej, możemy p-, tędy wejść. O, jest beczka wybuchowa. I bum.
Get this. He tells me I'm new to the job. I'm working with all the colors except green. You dick!
No i myk. Też niespodziankę zrobiłem.
Okej, mamy trzy naboje. Zostały jeszcze do M-ki. Coś miałem pół magazynka. Okej, mamy już wszystkie mołotowy.
When Mona Sax, wanted for the murder of Senator Gate, escaped from custody. The bomb itself.
Nie, wiadomości. No nie zostały jeszcze tylko dwie te naboje. I już mamy pusty magazynek. Mamy kałaszka. Ja wolę z kałaszkiem pochodzić. No okej, idziemy na górę. Gdzieś dziurawe są... Dziurawa jest podłoga. No i myk, udało się.
Cat die, damn!
Okej, tak bardzo szybko też naciskam bullet time, ten przycisk. Chcę być na to przygotowany. No i myk, mimo że granat.
Oh, crap!
Eee, nie zdążył. Co za lamus.
You understand, this is an over our dead bodies kind of situation. We've got an intruder, probably more than one. None of them's getting past this point alive.
Zamknięte. Aha, zamknięte. Sprawdźmy kolejne drzwi. O, jest, otwarte.
Shoot him!
O, zauważyli mnie? No i myk. Taka animacja z bullet time'em. Okej, udało się. I to jest zablokowane drzwi.
O, kolejna amunicja. Mamy też amunicję do M P pięć i snajperka. Okej, mamy też kolejne drzwi. Nie! Gdzie? Nie widzę. A dobra, na dole. I myk, myk. A, tej szyby nie da się przestrzelić.
Vlad had said Gognitti was eliminating the competition. Was that why the cleaners had hit Vlad's gun workshop? The room was full of illegal firearms, enough to outfit an army. Mona, these guys are packing, close to overkill, hardcore professionals.
Doesn't seem that way from where I'm standing.
What's that supposed to mean?
Okej, mamy M P pięć. Wow, mamy cały zapas mamy. W razie co mamy painkillery, też dobrze, że mogliśmy znaleźć. O nie. Uch, bałem się, że zbagowałem się i gdzie trzeba wszystko wczytać. Okej, to teraz użyjmy już M P pięć. I to mamy wszystko. A sprawdźmy te drzwi. Otwarte. Na razie pójdźmy na górę. Okej, beczka, snajperka. Okej, udało się. Tylko na razie wróćmy się po te naboje. Wiem, że mam ich bardzo dużo. Ale lepiej wezmę. No i możemy iść. To jest zamknięte, idziemy na górę. Vinnie Gognitti. Okej, beczka. Lepiej przestrzelę wszystkie beczki.
Keep your eyes open.
A wejdźmy do środka, bo inaczej zginiemy. O dobra, jednak przedostaliśmy się na górę. Winda raczej nie, nie zadziała.
O nie? No kurczę, użyj tego bullet time'u. Max Payne. He, spadł. O nie, żyje.
Who were those guys?
Właśnie też zadaję sobie to pytanie. Chyba wróciliśmy się na górę. Znaczy, znaczy ten piętro niżej. I myk. Przedostałem się, przedostałem się. Idziemy na górę.
The cleaners had shed their skins. This was their turf, no need for disguises anymore.
Dobrze, że pojawiłem się znienacka.
Kill him! Howard, here goes! Look out!
Wow. Nagle granat. No i myk. Chciałem przeładować i nagle skok z unikiem. Je, chyba się udało.
Like always, the dead had all the answers I was missing. It wasn't that they weren't eager to talk, quite the contrary. The dead had plenty to say. And once they started, they would never shut up. Their words would keep you awake at night. The bodies, all the evidence of all the murders the cleaners had done. All the answers. It would take days to dig through it. Mona, I know this sounds crazy, but I need you to go and call the cops. I need them here.
You're right. You are crazy. I'm a fugitive, Max. I just escaped from custody.
I wouldn't ask if it wasn't necessary.
Go to hell, Max.
Mona? Damn!
Wybuchając, rozdział trzeci.
This cleaner stuff's made me think. Didn't you... Hey, there he is! We got him! We got him! No! Stop! The room's full of explosives! Stop shooting!
Oh, shit! Run! Run!
I zobaczcie, co wyście zrobili. Tu są materiały wybuchowe, a Max prawie zginął.
Max, what's going on?
The building's blowing up. That's what's going on.
Dobra, trzeba uciec. Na razie postrzelamy w te beczki. Myk, wybuchają wszystkie. O nie, budynek się zawala. Musimy uciekać. E, strzelił, co za lamus. Strzelił i nagle wybuchło. No i myk. Nie. O, dobrze, że nic się nie stało, bo przy, przez przypadek nacisnąłem skok z unikiem. Dobra, udało się. Mimo że się przywróciło. E, weźmy e, kałaszka. No dobra, nie będzie kałach. Wow! Dobra, spada to na mnie, lepiej żeby nie zginął, nie zgniotło mnie. Uważaj, nie w beczki. A ta gra jest tak zrobiona, że bardzo szybko klikam bullet time i gra robi tak, że mogę tak bardzo szybko tak klikać. Dobra, szybko, szybko!
Ja już lepiej nie dotknę tych też wybuchowych. Mamy tego ka- kałaszka. O, jest kolejna amunicja. I myk, udało się. To bardzo ostrożnie idę, bo to jest... Jest pełno tych ładunków wybuchowych. I pamiętajcie, to jest niebezpieczne. O kurde, to, to się pali.
Max? Max, what's happening? Max? Max, come in. Can you hear me?
No cały budynek się zawala, jest...
Max? Max, answer me, Max!
Uuu. Udało się, udało się, udało! Jest! Kolejna cutscenka i Max ucieka jak... No wiecie, taki efekt z filmu. Taki oglądałem, ale nie pamiętam, jak się nazywa, że... Też robili takie efekty. Ło kurde. Ale to musiało boleć. Dobrze, że Max przeżył. I nagle wszystko się zawala. Kierując jej... No, ps- chy- chyba wcielamy się w Monę.
I didn't know what Mona wanted, if it was the same thing I was after. To kill those who were trying to kill her. The bullet, real or imagined, lodged in her head, routing her synapses, driving her on. She had arrived to the site while I was inside the condemned building. I don't know what went on with her.
Max, I'm at the site. Where are you?
A condemned building at the edge of the site, headed upstairs.
I'm at the wrong end. I'll try to get to the roof to get a view of the place.
Later, I'm kinda in the middle of something.
Be that way.
No dobra, udało się. Teraz jesteśmy Moną Sachs.
Okay, so we're breaking our backs hauling the hardware here because the choir building's not gonna exist much longer. But what are we supposed to do with the bodies? They're not gonna magically turn to dust when the building blows up. It's gonna be a mess.
The boss will figure it out. Trust his twisted evil mind on this.
No i dobra, moi widzowie, będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie subika, łapkę w górę i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku serii Let's Play Max Payne dwa Upadek Maxa Payne'a. Więc trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!